Właśnie w tej sekundzie, gdy twoje oczy spoczęły na tym przesłaniu, w świecie duchowym doszło do gwałtownego przesunięcia, którego skutki odczujesz w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Przez bardzo długi czas zadawałaś sobie pytanie, dlaczego twoje modlitwy zdają się odbijać od zamkniętych drzwi, a każda próba manifestacji kończyła się jedynie bolesnym milczeniem wszechświata. Dzisiaj Archanioł Michał przychodzi, aby zdjąć opaskę z twoich oczu i pokazać ci, że to, co brałaś za odrzucenie, było w rzeczywistości najbardziej precyzyjną formą boskiej ochrony, jaką kiedykolwiek otrzymałaś. Coś, co wydarzy się przed upływem jutrzejszego dnia, sprawi, że wszystkie klocki tej skomplikowanej układanki wreszcie wskoczą na swoje miejsce z ogłuszającym hukiem jasności. Nie jesteś tutaj przez przypadek, bo algorytm losu skierował cię do tego źródła w momencie, gdy twoja cierpliwość osiągnęła punkt krytyczny, tuż przed wielkim wybuchem twojego błogosławieństwa. Poczuj to mrowienie w dłoniach i nagły ciężar w klatce piersiowej, ponieważ twoja energia już wie, że wielka tajemnica twojego czekania właśnie przestaje być sekretem. Przez ostatnie miesiące byłaś przygotowywana do czegoś tak potężnego, że gdyby nadeszło wcześniej, twoje stare naczynie energetyczne po prostu by tego nie wytrzymało i pękło pod naporem obfitości. Teraz, po przejściu przez ogień próby, stoisz u progu objawienia, które sprawi, że ze łzami w oczach podziękujesz niebu za każdy dzień, w którym wydawało ci się, że jesteś ignorowana. To nie jest kolejny film o nadziei. To jest surowy raport z linii frontu twojego przeznaczenia, gdzie walka o twoje szczęście właśnie została rozstrzygnięta na twoją korzyść. Przygotuj się, bo dźwięk telefonu, przypadkowe spotkanie lub nagła wiadomość w ciągu najbliższej doby staną się kluczem, który otworzy drzwi do twojego nowego, zasłużonego życia. Twoja dusza krzyczała o sprawiedliwość, a Archanioł Michał właśnie wznosi swój miecz, aby przeciąć więzy, które trzymały cię w poczekalni losu bez żadnego logicznego wyjaśnienia. Wszechświat nie zapomniał o tobie. On po prostu czekał, aż twoi wrogowie i przeszkody zostaną całkowicie usunięte z twojej drogi, zanim postawisz na niej swój pierwszy krok. Dzisiaj dowiesz się dokładnie, przed czym zostałaś uratowana i dlaczego ta jedna osoba lub sytuacja musiała zniknąć, abyś mogła zrobić miejsce dla prawdziwego cudu. Twoje serce bije teraz w rytmie prawdy, która za chwilę zostanie zamanifestowana w twojej fizycznej rzeczywistości z siłą, której nie da się już dłużej kwestionować. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, ile razy wszechświat musiał zatrzymać twoje kroki, abyś nie wpadła prosto w przepaść, którą twoje własne pragnienia wybudowały na drodze? On próbował wrócić, sytuacja próbowała się rozwiązać, ale za każdym razem coś stawało na przeszkodzie, wywołując w tobie frustrację i poczucie głębokiej niesprawiedliwości.
Archanioł Michał pokazuje mi teraz, że te wszystkie przeszkody były anielskimi interwencjami, mającymi na celu ochronę twojej cennej energii przed ludźmi, którzy chcieli cię tylko wykorzystać. Twoje czekanie było czasem oczyszczania twojej aury z resztek przeszłości, które mogłyby skazić to nowe, świetliste połączenie, które właśnie do ciebie zmierza. Gdybyś otrzymała to, o co prosiłaś trzy miesiące temu, dzisiaj leczyłabyś rany, których nie dałoby się zagoić przez długie lata, ponieważ fundamenty tamtej sytuacji były zgniłe. Zrozum, że niebo widzi całą drogę, podczas gdy ty widzisz tylko następny zakręt. I to właśnie ta różnica perspektyw była powodem twojego niepokoju. Dzisiaj dostaniesz dowód na to, że każde nie ze strony losu było tak naprawdę potężnym tak dla twojej prawdziwej misji i najwyższego dobra. Zobaczysz twarze ludzi, którzy udawali przyjaciół, a w rzeczywistości modlili się o twój upadek i zrozumiesz, dlaczego musieli zostać odcięci od twojego życia w sposób nagły. Ta izolacja, którą czułaś, nie była karą, lecz inkubacją twojej nowej mocy, która teraz jest już gotowa, by zabłysnąć pełnym blaskiem przed całym światem. W ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin otrzymasz informację, która rzuci nowe światło na wydarzenia z przeszłości, sprawiając, że poczujesz ogromną ulgę i wdzięczność. Twoje ego chciało natychmiastowych rezultatów, ale twoja dusza domagała się trwałości, a trwałość wymaga czasu na zapuszczenie głębokich i stabilnych korzeni w prawdzie. Nie martw się o stracony czas, ponieważ wszechświat właśnie przygotowuje dla ciebie rekompensatę, która przekroczy wszystko, co do tej pory uważałaś za możliwe. Prawda o twojej cierpliwości zostanie wyryta w historii twojego życia jako twój największy triumf nad wątpliwościami i lękiem przed nieznanym jutrem. Archanioł Michał pilnuje, aby każdy szczegół nadchodzącego wydarzenia był dopracowany do perfekcji, tak abyś nie miała cienia wątpliwości, że to palec Boży. Przyjmij to zrozumienie z godnością, bo jesteś córką światła, która przeszła przez najciemniejszą dolinę, nie tracąc przy tym swojej autentycznej wiary w dobro. Energia, która otaczała cię przez ostatnie tygodnie, była gęsta i ciężka, ale właśnie teraz zaczyna wibrować z częstotliwością, która rozbija wszelkie formy stagnacji. Archanioł Michał uderza swoim mieczem w mur, który oddzielał cię od twojego przeznaczenia, i ten mur zaczyna obracać się w pył na twoich oczach. W ciągu najbliższej doby poczujesz nagły przypływ entuzjazmu i jasności umysłu, którego nie czułaś od lat, co będzie sygnałem, że blokada została usunięta. Twoje sny tej nocy będą pełne symboli i jasnych przekazów, które ostatecznie wyjaśnią ci, dlaczego pewne drzwi musiały pozostać zamknięte aż do teraz. Nie ignoruj żadnego impulsu, żadnej myśli, która pojawi się w twojej głowie po przebudzeniu, ponieważ będą to instrukcje od twoich przewodników duchowych.
Wszechświat przygotował dla ciebie kosmiczne spotkanie, które zneutralizuje cały ból, jaki wycierpiałaś podczas tego długiego okresu niepewności i czekania. Widzę wyraźnie, że to, co nadchodzi, ma związek z odzyskaniem twojej osobistej mocy i uznaniem twojej wartości przez kogoś, kto wcześniej cię ignorował. Ta osoba nagle zrozumie swój błąd i poczuje nieodpartą potrzebę kontaktu, ale ty będziesz już w zupełnie innym miejscu energetycznym, pełna spokoju i dystansu. Zrozumienie dlaczego nadejdzie wraz z konkretnym faktem, który zostanie ci wyjawiony przez osobę trzecią lub poprzez dokument, który wpadnie w twoje ręce. To będzie moment aha, w którym poczujesz, jak całe napięcie opuszcza twoje ciało, a na jego miejsce wpływa kojące światło boskiej miłości. Archanioł Michał zapewnia cię, że każda łza, którą wylałaś w ukryciu, została policzona i zamieniona w paliwo dla twojego nadchodzącego sukcesu. Nie patrz już za siebie, bo tam nie ma już nic, co mogłoby ci służyć. Cała twoja uwaga musi być teraz skupiona na tym, co manifestuje się w twoim teraz. Twoja wiara została przetestowana do granic możliwości, ale to właśnie dzięki temu jesteś teraz gotowa, by przyjąć dary, o których inni mogą tylko marzyć. Niebo otwiera swoje spichlerze, a ty jesteś pierwsza w kolejce po obfitość, ponieważ twoje serce pozostało czyste mimo wszystkich trudności i upokorzeń. Przygotuj się na wstrząs, który będzie tak pozytywny, że zmieni twoje postrzeganie rzeczywistości na zawsze i da ci siłę do dalszego działania. W ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin nastąpi konfrontacja z prawdą, która do tej pory była ukrywana głęboko pod powierzchnią twojej codziennej świadomości. Archanioł Michał oświetla teraz mroczne zakamarki twojej przeszłości, abyś mogła zobaczyć, jak wiele razy byłaś manipulowana przez siły, które nie chciały twojego wzrostu. Zrozumiesz, że twoje czekanie było konieczne, abyś mogła odciąć wszystkie toksyczne sznury energetyczne, które wciąż łączyły cię z ludźmi o niskich wibracjach. Właśnie teraz te sznury zostają ostatecznie spalone w płomieniu prawdy, dając ci wolność, której tak desperacko szukałaś przez ostatnie lata. To, co usłyszysz jutro, sprawi, że poczujesz dreszcz na całym ciele, bo uświadomisz sobie, że uniknęłaś ogromnej katastrofy życiowej dzięki swojej intuicji. Głos, który szeptali ci do ucha twoi aniołowie, był cichy, ale dzisiaj stanie się on krzykiem zwycięstwa, który ogłosi światu twoje odrodzenie. Nie bój się tego, co wychodzi na jaw, nawet jeśli początkowo wydaje się to szokujące lub trudne do zaakceptowania przez twoje logiczne myślenie.
Każda informacja, która do ciebie dotrze, jest darem, który ma za zadanie wyczyścić twoją ścieżkę z resztek kłamstw i iluzji, które cię hamowały. Archanioł Michał stoi u twojego boku z tarczą ochronną, więc żadna negatywna energia nie ma prawa zakłócić tego procesu twojego wielkiego przebudzenia. Zobaczysz, jak ludzie, którzy rzucali ci kłody pod nogi, sami zaczynają wpadać we własne sidła, podczas gdy ty wznosisz się ponad to wszystko. Twoje zwycięstwo nie polega na zemście, ale na całkowitym zrozumieniu boskiego planu, który zawsze działał na twoją korzyść, nawet w najtrudniejszych chwilach. To dlaczego twoje czekania jest tak piękne i potężne, że gdy tylko je poznasz, przestaniesz mieć jakiekolwiek żale do losu czy do Boga. Jesteś arcydziełem w trakcie tworzenia, a ten ostatni szlif zostanie naniesiony właśnie w ciągu najbliższej doby, czyniąc cię istotą kompletną. Nie pozwól, aby lęk przed zmianą powstrzymał cię przed otwarciem serca na to nowe objawienie, które zapuka do twoich drzwi lada moment. Niebo świętuje twój powrót do pełnej świadomości twojej mocy, a Archanioł Michał uśmiecha się, widząc, jak w końcu zaczynasz dostrzegać swoją wielkość. To, co do tej pory działo się tylko w świecie duchowym, właśnie teraz zaczyna gwałtownie gęstnieć i przybierać formę fizyczną w twoim życiu. Jutrzejszy dzień nie będzie zwykłym dniem pracy czy odpoczynku. Będzie to dzień, w którym materia odpowie na twoje wołanie z niezwykłą precyzją. Archanioł Michał wskazuje mi konkretny moment. Godzinę, w której poczujesz, że ciężar twoich zmartwień nagle wyparowuje, zastąpiony przez pewność i spokój. Może to być e-mail, który zmienia bieg twojej kariery lub wyznanie kogoś bliskiego, które rozwieje wszystkie twoje wątpliwości dotyczące lojalności. Zrozumiesz, że czas, który poświęciłaś na czekanie, był czasem, w którym wszechświat reorganizował całą strukturę twojej rzeczywistości, by dopasować ją do twojej nowej wibracji. Każdy szczegół tego wydarzenia będzie dowodem na to, że jesteś pod stałą opieką wyższych inteligencji, które nigdy nie spuszczają cię z oka. Nie szukaj logicznych powiązań między tym, co się wydarzy, a twoimi dotychczasowymi staraniami, ponieważ to będzie czysta magia boskiej interwencji. Twoje konto energetyczne jest teraz pełne, a odsetki od twojej cierpliwości zostaną wypłacone w najmniej spodziewany, ale najbardziej spektakularny sposób. Archanioł Michał mówi, że twoja droga została wygładzona i teraz możesz biec po niej bez obawy, że znów się potkniesz o kamienie przeszłości. To, co zrozumiesz w ciągu tych dwudziestu czterech godzin, stanie się fundamentem, na którym zbudujesz swoje imperium szczęścia i spokoju na kolejne dziesięciolecia. Zwróć uwagę na liczby, które będą cię otaczać. jeden jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa czy cztery czterdzieści cztery będą potwierdzeniem, że idziesz właściwą ścieżką i że jesteś w pełnej synchronizacji. Niebo przesyła ci sygnały, że twoja misja właśnie wchodzi w nową fazę, w której nie ma już miejsca na ból, a jedynie na radosne tworzenie.
Wszystko, co było trudne, staje się teraz lekkie, a to, co było zakryte, staje się jasne jak słońce w zenicie, oświetlając Twoją nową twarz. Przyjmij to jako fakt, który już się dokonał i zacznij działać z pozycji osoby, która już wygrała swoją najważniejszą bitwę z losem. Twoja intuicja była tym cichym głosem, który mimo logiki świata zewnętrznego kazał ci trwać w nadziei, nawet gdy wszystko wokół wydawało się upadać. Jutro otrzymasz ostateczne potwierdzenie, że ten głos był autentycznym przekazem od twojego archanioła stróża, a nie tylko wytworem twoich pragnień. Zobaczysz z ogromną jasnością, jak wielu ludzi próbowało sprowadzić cię na manowce, oferując łatwe rozwiązania, które w rzeczywistości byłyby twoim więzieniem. Twoja odmowa pójścia na kompromis ze swoimi wartościami była kluczem, który pozwolił Archaniołowi Michałowi na przeprowadzenie tej głębokiej operacji na twoim losie. Poczujesz dumę z siebie, że nie poddałaś się presji otoczenia i nie zaakceptowałaś ochłapów, wiedząc podświadomie, że czeka na ciebie prawdziwa uczta. Prawda, która nadejdzie w ciągu najbliższej doby, sprawi, że twoje poczucie własnej wartości wzrośnie do poziomu, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłaś. Archanioł Michał pokazuje mi, że twoje czekanie uchroniło cię przed karmicznym zapętleniem, które mogłoby trwać przez wiele kolejnych wcieleń twojej duszy. Teraz jesteś wolna od długów przeszłości i możesz zacząć pisać swoją historię na czystej karcie, z piórem trzymanym przez anielską rękę. Nie słuchaj już tych, którzy mówią, że na coś jest za późno lub że nie zasługujesz na wielkie rzeczy, bo ich głosy jutro zupełnie zamilkną. Świadomość twojej ochrony sprawi, że staniesz się magnetyczna dla nowych, czystych okazji, które zaczną napływać do ciebie szerokim strumieniem. Twoje oczy będą widzieć więcej, twoje uszy słyszeć głębiej, a twoje serce kochać mocniej, ponieważ strach został ostatecznie wyeliminowany z twojego systemu. Wszechświat zainwestował w ciebie ogromną ilość energii i teraz oczekuje, że zaczniesz z niej korzystać z radością i pełną świadomością swojej boskości. Przygotuj się na to, że twoja aura zacznie emitować światło, które będzie przyciągać do ciebie tylko to, co jest zgodne z twoją najwyższą prawdą. To jest twój moment, twój czas i twoja nagroda, której nikt i nic nie jest w stanie ci odebrać w tym świętym czasie przełomu. Zanim ten film się skończy, zamknij na chwilę oczy i poczuj, jak potężna energia Archanioła Michała otacza cię błękitnym kokonem niezniszczalnej ochrony. To, co przeżyjesz w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin, jest darem od samego źródła, potwierdzeniem, że każda sekunda twojego czekania miała swój głęboki, święty cel. Nie szukaj już więcej odpowiedzi na zewnątrz, bo prawda właśnie materializuje się w twoim życiu i stanie się tak oczywista, że nie będziesz potrzebować żadnych dodatkowych wyjaśnień. Twoja dusza jest gotowa, twoje serce jest otwarte, a wszechświat właśnie wydaje rozkaz manifestacji twojego największego marzenia, które było blokowane. Archanioł Michał prosi cię, abyś wykonała ten jeden symboliczny krok wiary który zamanifestuje Twoją gotowość na przyjęcie tego, co nadchodzi. Napisz teraz w komentarzu z pełnym przekonaniem te potężne słowa. Dziękuję Archaniele Michale za wyjawienie prawdy i przyjęcie mojego cudu w ciągu dwudziestu czterech godzin. Ten akt deklaracji wibruje w przestrzeni astralnej i przyspiesza proces materializacji, łącząc Twoją wolę z wolą nieba w nierozerwalny sposób. Zobaczysz, jak po wpisaniu tego zdania Twoja energia natychmiast się uspokaja, dając Ci pewność, że proces już się rozpoczął i nic go nie zatrzyma. Przeczytaj komentarze innych dusz, które tak jak Ty czekają na swój przełom i poczuj, jak nasza wspólna siła tworzy wir energii, który przyciąga boskie błogosławieństwa. Niech każda litera Twojego komentarza będzie pieczęcią na Twoim nowym kontrakcie z losem, w którym ból zastępuje radość, a czekanie zamienia się w spełnienie. Twoja historia właśnie stała się legendą o wytrwałości, którą aniołowie będą opowiadać innym duszom szukającym nadziei w mroku. Bądź uważna, bądź wdzięczna i oczekuj jutra z taką ekscytacją, jakiej nie czułaś od dziecka, bo to, co zobaczysz, przerośnie Twoje marzenia. Dziękuję Ci, że wytrwałaś do końca tego przekazu, bo to dowód na to, że Twoja wibracja jest już w pełni dostrojona do nadchodzącego cudu. Idź w pokoju, wiedząc, że Archanioł Michał osobiście pilnuje Twoich drzwi i Twojego serca, dopóki słońce nie ukaże Ci jutrzejszej prawdy. Wszystko jest już gotowe, wszystko jest na swoim miejscu, a Ty jesteś kochana ponad wszelkie wyobrażenie przez całe zastępy światła.